Hej, siemanko, tu Miazga16, witam was w kolejnej recenzji piw na kanale. Dzisiaj piwem decydowanym jest mocne specjał 6,5%. Jest to piwo z Biedronki, coś ala taki kustosz. Nigdy kustosza nie piłem, ale po zobaczeniu tego piwa pomyślałem, że dobra, spróbuję takich piw menelskich z Biedronki. O kurwa, wyjebało prawie. Ale szmata. Ale dziwka, no. Zaraz ją... O, poszło ładnie. Pijemy. Jakoś dobrego łyka zgarnę. Pewnie nie będzie zbyt, zbyt smaczne to piwo. Przepraszam. Smakiem nie powala. Nie ma tragedii. To piwo jest porównywalne smakiem do rumperów i do beczkowych, ale troszkę taki smak bardziej taki lepszy, taki przyjemniejszy dla ust niż jakiś rumper, dla wiadomo piwo menelskie.
I litr kosztuje niecałe 5 zł.
Tak, niecałe 5 zł kosztuje litr tego piwa, zapomniałem właśnie o cenie. Niecałe 5 zł, to jest dobre. Litr to jest jak dwa takie, powiedzmy, rumpery. A nie ma tragedii, piwo jest naprawdę smaczne. Smakuje lepiej od rumpera, a kosztuje właśnie o wiele mniej niż dwa rumpery. Ten piwo oceniam na 5 na 10. Jest to trochę wyższa nota niż dla piw menelskich, ale tutaj jest przynajmniej taki w miarę przyjemny dla mnie smak.
Patrz w kamerę.
Patrzę w kamerę, a wiesz, oceniam piwo. Kurwa, nie wiem, po co komentujesz. Dobrze, dobrze w ten sposób jest oceniać piwo. Patrzysz się na piwo, czytasz skład, patrzysz, okej, tu piwo nie jest zbyt dobre, no ale wiadomo, jak to bywa czasami w takich piwach. Mocnych czy rumperach. Wiecie co? 5 na 10 tu będzie. Piwo mi smakuje. Dzisiaj wychleję całe. Do następnej recenzji tu Miazga16. Cześć.